Cześć, siemanko, witam was w Aseprite i chciałbym zaprezentować, co wczoraj zrobiłem w tym Aseprite i zanim to zrobię, to chciałbym powiedzieć jeszcze, że nie jestem takim początkującym, że dopiero zaczynam, bo w Aseprite już robię, mam ponad 100 godzin i do tego jeszcze coś tam wiem i trochę zrobiłem tych sprite'ów i głównie robię sprite'y w celu do gry. No i moje doświadczenie z Aseprite'em to jest jakieś półtorej miesiąca, czy coś takiego, czy 2 miesiące, coś takiego. I czas zacząć ocenianie tego, co stworzyłem. No to na pierwszy rzut oka mamy takiego basicowego ludka z dużą głową. Cień wyszedł dosyć fajnie, ale te spodnie mogły trochę wyjść lepiej, bo ten cień na spodniach wyszedł tak losowo dosyć, że jakby i to bardziej wygląda, jakby ktoś go z daleka czymś oblał i ten cień bardzo wygląda losowo. A o paletę nie pytajcie, bo już korzystam z takich palet, które nie bardzo ograniczają mnie, bo mam już jakąś wiedzę na temat tego i korzystam bardziej z takich większych palet już. To myślę, że możemy sobie zamknąć tego pseudoludka. Ma taki pas, ale zanim ma dosłownie taki pasek i w sumie jakiś tutaj cień by się przydał w tym pasku. Tutaj, może tutaj jeszcze jakieś rozjaśnienie czy coś. Ogólnie mam rzeczy do poprawy, ale nie ma tragedii.
A tutaj jak był człowiek, to teraz jest but. W sumie to jest taki pomysł do ekwipunku bardziej, żeby taki skórzany bucik mieć i w funkcji zbroi. I powiem, że to już poszło mi lepiej dosyć. Choć ten cień nadal jest taki porozmieszczany tak trochę za dużo tego cienia miejscami. Bo to nie wiem, co to za cień. Bo to nie wiem, co to rozjaśnia, w jakim sposobem to rozjaśnione jest. To nawet nie powinno być rozjaśnione. Tak myślę sobie, czy to teraz poprawić, czy nie. Ale to moim zdaniem tak nie powinno wyglądać tak do końca. Tu jest jakieś losowe ściemnienie. To jest fajne, bo daje okrągłości temu butowi i nie jest już taki płaski. A tutaj chestplate, z którym nie za bardzo mnie, który podzieliłem na stronę rozświetloną i na stronę zaciemnioną. Ewidentnie. Ale wygląda ogólnie fajnie. Ta strona rozświetlona i ta strona ciemniejsza. Ta mniej rozświetlona. Tu jest mało się do czego przyczepić. Ale pewnie też się znajdzie specjaliści, którzy się do czegoś na pewno przyczepią. Na przykład do tego, czemu to nie jest ciemne, bo to powinno być ciemne w sumie. To powinno być ciemne moim zdaniem i to na pewno powinno być ciemne, żeby tak oddać ten cień środka. No to teraz hełmik. Też wygląda całkiem fajnie, już nie ma tak naciapciany cieniem, ale i też nie jest taki, że... Ale tu mogłoby być takie bardziej brązowe, a nie czarne. Tu mógłby być po prostu ciemny brązowy.
Teraz miecz drewniany, który no wyszedł jak wyszedł. Nie ma szału, ale jest. Nie ma szału. Nie wyszedł jakoś mega dobrze, ale nie wyszedł jakoś mega źle. Widać, że to miecz i... A nad szczegółami muszę jeszcze popracować. Teraz pistolet, który też nie wyszedł najlepiej, ale też nie wyszedł jakoś źle. Taki fajny piu-piu. Taki fajny gun do piu-piu. Dobra, przestanę mówić jak do dzieci. I tutaj mamy jeszcze do niego amunicję, która została zrobiona moim zdaniem trochę bez pomysłu. W sensie pomysł jakiś był, ale ten cień został rozłożony bez pomysłu i to lepiej już chyba by wyglądało bez tego cienia. A zwłaszcza bez tego, który jest w takim środku, tak po prostu tak znikąd. I mamy też shotguna, który wygląda, nie powiem, już fajnie. Fajnie wygląda ten shotgun. Ale to jest takie trochę jednolite, ten kolor. I to by się przydało tak jakoś rozszerzyć i na przykład jakiś tu dać cień na dole, a na dole rozjaśnić to bardziej. Iż amunicja do shotguna to jest taka perspektywiczna. Taki... To akurat poprawię, bo to mogę w łatwy sposób poprawić. Bo to powinno być trochę dłuższe moim zdaniem chyba. Czemu to tak mi się popsuło?
Dobra, usunę to. I usunę ten layer, nie będę się z tym bawił. Czemu to jest inne? Robię po prostu tak. Podmienię ton. Albo wróć z tamtym layerem. Ctrl C, Ctrl V. Obracamy. Nie, usunę to. Zostawię to tak. Na razie. Zapiszę to sobie. To jest po prostu amunicja do shotguna, która nie ma cienia. A to jest slime, który był pomysł taki, żeby nie zrobić takiej znanej takiej kuli, takiej bezpośrednio kuli tutaj, żeby go zrobić w stronie takiej piłki slime'owej, tylko jakiś ciekawszy kształt mu nadałem, taki bardziej slime'owy, mi się tak wydaje. I może... I myślę, że wyszedł trochę ciekawie niż taki typowy slime pikselowy, pixelartowy. I tu jakieś jeszcze jabłko na... Takie spłaszczone jabłko wyszło mi. Trochę tutaj. Ma trochę cienia, ma trochę rozjaśnienia. Po prostu jabłko. Nie jest jakieś mega dobre, ale nie jest jakieś złe. Można je schować, <laughs> można pokazać. Nie no. Nie no, zostawię to jabłko. Napiszę sobie. To już w tej pozycji, bo chyba się zmieniła trochę pozycja i to był ostatni sprite, który zrobiłem wczoraj. No i ja was żegnam, nie zabieram więcej czasu i pa pa.